Miasto Świętochłowice aktywnie wspiera seniorów z terenu naszej gminy. Robimy to poprzez jednostki organizacyjne, takie jak Ośrodek Pomocy Społecznej, który uczestniczy w projekcie Aktywny Twórczy Senior, ale także Ośrodek Sportu i Rekreacji Skałka poprzez aktywne zajęcia dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia, czy Centrum Kultury Śląskiej, które organizuje przedsięwzięcia i inicjatywy dedykowane właśnie tej grupie społecznej. Jednocześnie jesteśmy w trakcie tworzenia strategii miasta do roku dwa tysiące trzydziestego, przewidujące właśnie w sposób szczególny osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia z terenu Świętochłowic. Zapisane są określone przedsięwzięcia, inicjatywy, które będziemy realizować w najbliższych latach. Jednocześnie pracujemy nad kartą seniora, która będzie przewidywała określone uprawnienia dla seniorów z Świętochłowic.
Od marca tamtego roku jestem uczestniczką aktywacji osób starszych i akurat w tym czasie tak samo z Unii Europejskiej nam refundowali właśnie takie warsztaty też, gdzie tam uczestniczyłam na kurs komputerowy, na kursy dekupażu, muzyki, tańca, więc mile spędziłam tam czas. A tak samo tutaj w Centrum Aktywacji Osób Starszych, tak jak koleżanki mówiły, zamiast, wie pan, w pracy schorowana, człowiek już osiąga ten wiek starczy, no niestety, więc sama siedzieć w domu byłoby mi przykro. A tutaj naprawdę po prostu, że muszę wyjść z domu, że mam ten ruch, że mam ten obowiązek, że mile spędzam czas po prostu w towarzystwie.
Jako jeden z rodzynków sobie daję radę. Próbuję te zajęcia kobiece jakoś wspomagać technicznie, jakoś inaczej, turystycznie i tym podobne. Nie wspomniała Pani, że tu dosyć dużo tych zajęć fizycznych wbrew pozorom jest. Ten Nordic Walking na przykład z wiosną, latem, nawet jesienią żeśmy ćwiczyli, no w zimie trochę trudno. Przydałoby się, żeby więcej mężczyzn przychodziło na te zajęcia, przyszło do nas, bo naprawdę nie będą się nudzić. Będzie im dobrze, a może jeszcze lepiej.
Na przykład fajne są spartakiady, co roku y, zawsze y, organizowane dla nas wszystkich. Y, Także osiągnęłam pierwszy raz trzecie miejsce, bo dawno nie byłam aktywna fizycznie w takiej spartakiadzie w Domu Kultury u nas w Świętochłowicach. Później pierwsze miejsce zespołowo w karaoke występie dostaliśmy. Także manualnie bardzo lubię robić różne rzeczy, które się tutaj też znajdą na tej wystawie. Między innymi tutaj te przybory kuchenne i tak dalej, aniołki. Fajne są różne konkursy, zabawy andrzejkowe co roku organizowane, na przykład walentynkowe spotkania, yy, wigilijne. Na przykład robiłam yy, całej rodzinie teraz sama tą metodą dekupażu też yy, niespodzianki i tak samo kartki świąteczne własnoręcznie wykonywałam.
Najpiękniejsza wycieczka moim zdaniem była do Wieliczki, zwiedzanie Wieliczki. Potem myśmy mieli i zoo, planetarium. No super, dzięki temu programowi unijnemu super spędzenie czasu. A będąc na emeryturze, no jest dużo czasu wolnego i nie ma czasu dosłownie się nudzić.
Jeśli chodzi o osoby starsze, proponowaliśmy szeroki wachlarz działań. Były to zajęcia kulinarne, były to zajęcia komputerowe z nowoczesnej technologii. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się zajęcia teatralne. Do dziś dnia zresztą funkcjonuje w naszym mieście Teatr Seniora dwudziestego pierwszego wieku.
Oprócz tego mieliśmy też e, zajęcia fizyczne. Kupiliśmy sprzęt, który zresztą służy seniorów, seniorom do dnia dzisiejszego. Oprócz tego rodzaju zajęć mieliśmy zajęcia z psychologiem, bardzo też ważne dla, dla seniorów, różnego rodzaju terapie, terapia przez pracę, terapia przez sztukę, terapia przez różnego rodzaju, nie wiem, sprzęty, które też kupiliśmy. Te wszystkie zajęcia pozwalają seniorom bardziej być aktywnym w swoim środowisku, wyjść do swoich rówieśników, wyjść do sąsiadów, bardziej udzielać się, korzystać z doświadczeń zarówno własnych, jak i osób, z którymi się spotykają. I mamy nadzieję, że te standardy będą w naszym kraju dalej wprowadzane.